Najdroższe prywatne odrzutowce są dla niektórych największą formą luksusu, a możliwość latania tam, gdzie się chce, jest tego nieodłączną częścią. To właśnie dlatego najbogatsi mieli zawsze słabość do drogich, ekskluzywnych samolotów. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam zatem 10 najdroższych prywatnych samolotów świata. Miejsce 10. Boeing 737. Koszt takiego samolotu to 320 milionów złotych. Jego właściciel nie jest znany. Wiadomo o nim tyle, że jest biznesmenem, który zamówił samolot na specjalne zamówienie. Zmodyfikowany, aby pomieścić 19 pasażerów z miejscami do spania dla 8 z nich. W samolocie znajdują się łóżka typu king size, sypialnia, prysznic oraz pokój konferencyjny. Na pokładzie znajduje się również w pełni wyposażona kuchnia oraz bar. Miejsce 9. Airbus A319 Corporate Jet. Jego wartość to 324 miliony, a właścicielem jest Vijay Mallya. Majątek tej persony to szacunkowo 4,8 miliarda złotych. Airbus oferuje jedną z najnowocześniejszych oraz najbardziej wszechstronną w rodzinie samolotów korporacyjnych, maszynę Airbus A319. Jest to drugi co do ceny najdroższy model tego producenta. Oczywiście cena 324 miliony to cena za podstawowy model, a jeżeli stać cię na taki samolot, na pewno stać cię również na to, aby go sobie nieco dopieścić, tak jak chcesz. Na miejscu ósmym Boeing 757. Cena 400 milionów złotych. Właścicielem jest Donald Trump, którego majątek opiewa na 16 miliardów złotych. Trump ma to do siebie, że prezentuje on swoje nazwisko wszędzie tam, gdzie uznaje to za stosowne. Sukcesywny miliarder kupił ten luksusowy samolot jako używany od współzałożyciela firmy Microsoft, Paula Allena, i od tego czasu wpompował on w ten samolot kupę kasy, by był jeszcze bardziej ekskluzywny. Dostosował on go do swojego stylu, gdzie wnętrze zdobione jest złotymi elementami, zaczynając od pasów bezpieczeństwa po pozłacane elementy w łazience. Miejsce siódme. Gulfstream 3. Cena 500 milionów złotych. Właściciel Tyler Perry. Majątek 1,6 miliarda złotych. Amerykański producent, aktor i reżyser stwierdził, że jego prywatny odrzutowiec jest wyraźną projekcją samego siebie. Dostosował go on do takiego stanu, że on sam nazywa swój samolot latającym teatrem. Odrzutowiec ten to mekka z kilkoma telewizorami, biblioteką oraz prywatną kuchnią. Tyler zmienił w samolocie szyby w oknach na specjalny rodzaj, tak aby w nich kontrolować przeźroczystość w sposób elektroniczny. Cena bazowa tego samolotu to 260 milionów złotych, więc tak jak widzicie, drugie tyle zostało włożone w udoskonalenia i modyfikacje maszyny. Miejsce szóste. Boeing 747-81 VIP. Cena 612 milionów złotych. Właścicielem samolotu jest Joseph Low. Jego majątek to 40 miliardów złotych. Ta gigantyczna cena symbolizuje luksus i przepych w każdym calu. Potentat Hongkongu postanowił sobie pewnego dnia sprawić prezent urodzinowy i zakupił on za 1/100 swojego majątku małą zabaweczkę. W środku tego samolotu znajdują się spiralne schody, które prowadzą na drugi pokład. Jest to jeden z najpiękniejszych samolotów w naszej dziesiątce.
Na miejscu piątym Boeing 767-33A. Cena 682 miliony złotych. Właścicielem maszyny jest Roman Abramowicz z majątkiem 56 miliardów złotych. Roman Abramowicz zajmuje środek stawki tego zestawienia ze swoim Boeingiem 767. Jest to kolejny luksusowy ptak szybujący 10 tysięcy stóp nad ziemią. Romana mniemanie i pomysł na to, jak powinien wyglądać dom, znacznie różni się od tego, co prawdopodobnie myślicie. Samolot ma 30 miejsc siedzących na pokładzie wraz ze wszystkimi udogodnieniami, w tym ogromną sypialnią i ogromnymi łazienkami. Oryginalny samolot może przetransportować do 300 osób. Rosyjski miliarder co prawda teraz używa go do osobistych podróży, ale latał nim ze swoją drużyną piłkarską Chelsea od meczu do meczu. Miejsce czwarte Boeing 747-400 o wartości 880 milionów złotych. Jego właścicielem jest książę Al-Walid bin Talal z majątkiem na poziomie 104 miliardów złotych. Książę Arabii Saudyjskiej jest jedną z moich ulubionych postaci tego zestawienia. Jeżeli zastanawiasz się, dlaczego ktoś tak bogaty jest dopiero na czwartym miejscu tego rankingu, to poczekaj, aż dobrniemy do jego końca. Mały, tańszy samolot księcia może pomieścić do 400 osób, choć w tym momencie jest on używany prywatnie w celach krajoznawczych. Miejsce trzecie Boeing 747-430. Cena 932 miliony złotych. Właścicielem tego podniebnego ptaka jest sułtan Haji Hasal, którego majątek szacowany jest na 80 miliardów złotych. Posiadacz tego odrzutowca jest jednym z najbogatszych monarchów świata. Człowiek o tak obrzydliwym bogactwie może pozwolić sobie na podróżowanie po świecie samolotem wartym miliard złotych. Co ciekawe, początkowo zainwestował w niego tylko 520 milionów, potem jednak dorzucił jeszcze kilka groszy, bo w samolocie brakowało trochę złotego koloru. Zatem praktycznie cała łazienka została pokryta złotem, a sypialnia i bar drogocennymi kruszcami. Uczynił on ten samolot trzecim najdroższym samolotem świata. Miejsce drugie Airbus A340. Cena 1,6 miliarda złotych. Właścicielem jest Alisher Azmanow z majątkiem na poziomie 56 miliardów złotych. Najbogatszy człowiek w Rosji, a przynajmniej oficjalnie. Posiada on samolot większy od samolotu Władimira Putina, również oficjalnie. Cena podstawowa tego modelu to 1,2 miliarda złotych. Taka cena wystarczyłaby, aby zająć drugie miejsce, ale jednak jak można było się tego spodziewać, niestandardowe wnętrze i najnowocześniejsze technologie z systemem bezpieczeństwa musiały zostać specjalnie domówione za kwotę 400 milionów złotych. Jak sam posiadacz twierdzi, był to drobny wydatek rzędu miesięcznej pensji. Miejsce pierwsze Airbus A380. Cena 2 miliardy złotych. Właścicielem samolotu jest Al-Walid bin Talal, o którym słyszeliście już w tym zestawieniu. Ten Airbus jest najdroższym samolotem świata, który deklasuje swoich rywali. W tym przypadku oczywiście nie jest to bazowy model. Jeden z dwóch odrzutowców księcia jako jednego z najbogatszych ludzi świata jest przepełniony luksusem, co w zasadzie możecie zaobserwować na tych zdjęciach. Wstępnie samolot kosztował księcia 1,4 miliarda złotych. Niemniej po zakupie dorzucił on jeszcze trochę drobnych, aby wpompować w niego mnóstwo złota i drogocennych kruszców. To Królestwo Niebios wyposażone jest w Łaźnię turecką, salę modlitewną z dywanami wysuwanymi automatycznie w kierunku twarzy, salę konferencyjną i garaż dla jego samochodów. To by było na tyle w tym zacnym odcinku. Jeżeli odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzu. Wbij również na mojego Instagrama, jego nazwa to po prostu Gdzie Taniej. Byłoby fajnie, jeżeli byś go zaobserwował. Tymczasem ja żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Cześć!